Siemanko, z tej strony Baleksy, tak i teraz nagrywamy właśnie filmik na Xboxie moim, tak. To będzie pierwszy filmik i dzisiaj będziemy może nagrywać Minecrafta. Dobra, to zacznijmy grać. Dobra, tutaj się już nam pięknie ładuje wszystko, tutaj już kamera sobie ustawię. Okej. Czekajcie, bo trochę jest tu za blisko. To... Okej. To zaczynamy. Okej. Tak, ładuj się, szybciej, szybciej, szybciej. Okej. To wiecie co, ja stworzę świat i do was wrócę. Okej, tu mi się już ładuje. Dobra. No, odcinki będą takie może 11 minuty ogólnie. Okej, to zaczynajmy. To pierwsza rzecz to oczywiście ścinanie drzewa. Cóż by innego, może kopanie bedrocka. No fajnie! Fu! Dobra, stworzę sobie crafting, patyki. Wow, kopię liście. Po prostu jestem bogiem Minecrafta. Kopię liście i myślę, że mi drewno wypadnie. No po prostu bóg Minecrafta. No to stworzę kill off. I no, fu. Nie wiem, czy gram na easy to miecz. Dobra, możemy zacząć kopać. Mogłem sobie łopatę zrobić, ale tam. Dobra, zacznijmy już oczywiście Minecraft. Wiem, że najnudniejsza gra, ale jak będę lecieć, jakie gry tam mam, bo na razie jestem gdzieś indziej, to muszę sobie po gry pojechać.
To jutro już powinienem po nie pojechać. Więc kopmy tutaj, kopmy tutaj. Nie wiem, odcinki mogą być, no różnie mogą być właśnie. Okej. Jakby co to wiecie, ja jestem Bartek, ja na Xboxie, nie? Alex tam wrzucił, mój kolega wrzucił tam właśnie filmik, nie? Jakbyście widzieli, my oczywiście jesteśmy osobno, ale mogą być filmiki razem. Oczywiście subskrybujcie i komentujcie i ogólnie łapki w górę. O, żelazko. Żelazko tutaj, ja idę sobie zrobić lepszy kilof, nie? Czy ogólnie? Chodzę jak ciotka. No, no to. No i się pogubiłem. Co miałem? Patyków nie mam. Drewna nie mam. Patyków nie mam, drewna nie mam. Niczego nie mam. To... Gdzie jest moje drewno? Ja się pytam, gdzie jest... O, tutaj. Dobra. Ile to nagrywa? Dobra, tyle jeszcze mamy tam czas. To miecza sobie jeszcze zrobię. Może mieć jaskinia. Ciemno jak w dupie. Okej, mine. Mine, bo to Minecraft. W Minecrafcie trzeba minować. Wiecie co, piecyk sobie jeszcze zrobię. Zapomniałem o piecyku, no. Najważniejsze, nie. Taka ważna nawet rzecz, nie najważniejsza, ale ważna. No. Może być takie trochę światło, ale to potem wszystko będzie ok. To jest tylko moje początki Minecrafta. Więc błagam ludzie, proszę, proszę o subskrypcję tylko. Chcę wiedzieć, że ktoś to ogląda. A da się przez patyki? No, jeżeli tam to się tam robi, to ja sobie zrobię tutaj już te wungiel. Wungla sobie zrobię. Okej, wungiel. Jeszcze jedno drewno. Okej. Okej, niech się tam robi wungiel, a ja w tym czasie pójdę jeszcze majnować. No dopiero zacząłem grę, a już mamy żelazko. Czekajcie, ja sobie tutaj gammę zmniejszę. To może będzie lepiej.
Widać, okej. Nie wiem, czy to cokolwiek. Nie, teraz jest za ciemno w ogóle. Teraz to w ogóle już nic nie widać. Nie, tak było lepiej. Ten graphics, gamma. Dobra. Się zgubiłem. Zgubić się w jaskini 4, 2 na 2, no. Nie wierzę, no. Trzeba być naprawdę kompletnym idiotą, żeby się zgubić w jaskini 2 na 2. A raczej nie. Jezu, czy zawsze jak znajdę węgla, to musi on być rozpieprzony na całej mapie? Dobra. Do mnie tam już na Skype'ie zawalają. Potem się coś z tym zrobi. Aleksowi, że tu nagrywam. No i zajebiście. Wiedziałem, że to tak będzie. No to okej, hop, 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 hop. Oczywiście musiałem zrobić takie schody. Lepszych to nie dało logiki. W ogóle to wygląda, jakby miało takie małe kawałeczki kupy na tym. Uuu, dobra. Zapomnijcie o tym, co ja mówię. Co ja w ogóle mówię? Co? Dawaj, węgla. No odwrót. Pomyliłem. Dobra, tylko skok wiary! <laughs> Dobra, dwa klocuszki, ale skok wiary. Dobra, to ja na razie sobie mi się tam to przepala. To ja sobie może konik. Dzień dobry, panie koniu. Świnia! Dawaj miso. Tam jest kurczak. Tam jest kurczak. A tam kolejna świnia. A tam jest co chyba mój piecyk. Jeb, gin. Okej, idziemy dalej. Tutaj jest kulcok kolejny. Tylko Właśnie, wiecie co? Jeżeli w ogóle ktoś ma taką ochotę, chociaż wątpię, żeby ktoś to oglądał, ale chcę, żebyście subskrybowali Mandzia. Tak, Mandzio to jest mój ulubiony taki youtuber. Jestem jego fanem, tak jakby. Czyli on jest moim fanem. Jezu, co ja już jakieś narkotyki tutaj brałem, co ja w ogóle mówię Mandzio. Ja Mandzio fanem, no na pewno. Ja Mandzia fanem, nawet mnie nie oglądał, ale okej. Nieważne, zapomnijcie, o czym ja mówiłem. Ja jestem Mandzia fanem, tak. Znaczy, Mandzio jest moim fanem. No, Mandzio jest moim fanem, dobrze powiedziałem. No i tak, chciałbym, żebyście go subskrybowali, bo to on jest takim fajnym youtuberem, ja go lubię. No i dobra, no to wracamy do gry. Tak. To widzę, że mi czas tu już mija, więc to by było chyba na tyle, więc siemanko, widzimy się w kolejnym odcinku. Siemanko, cześć i pa pa! Ui!